Witajcie moi drodzy. W związku z tym, że wielkimi krokami zbliża się jesień, postanowiłam stworzyć dla Was specjalny ranking dziesięciu najlepszych perfum dla kobiet idealnych na tę porę roku. Z uwagi na chłodniejsze dni, jesienią sięgamy po zapachy cieplejsze i mocniejsze od tych, których używamy na przykład latem. Bo jesienią, w przeciwieństwie do lata, bardziej zależy nam na tym, żeby się ogrzać, niż na przykład na tym, żeby się ochłodzić. I w związku z tym wszystkie te zapachy, które Wam za chwilę pokażę, będą zapachami ciepłymi i otulającymi. Takimi, które będą bardzo dobrze współgrać z grubszymi tkaninami i różnego rodzaju swetrami. Jak wiecie, na rynku istnieje mnóstwo perfum i każdego roku w sprzedaży pojawia się również bardzo dużo nowości, co sprawia, że stworzenie takiego rankingu stanowi nie lada wyzwanie i nie ukrywam, że tak było również w moim przypadku. To był naprawdę ciężki wybór i ostatecznie stwierdziłam, że stworzę ten swój ranking w oparciu o dwa kryteria. Po pierwsze, dobrą jakość, ponieważ nieskromnie przyznam, że jednak słynę z tego, że polecam dobrej jakości rzeczy, a to dlatego, że biorę poniekąd na swoje barki odpowiedzialność za wasze decyzje zakupowe, więc zależy mi na tym, żeby rzeczy, które kupujecie, były naprawdę dobrej jakości i żebyście były z nich zadowolone. Inna kwestia, że doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo wiele kobiet nie zna się na perfumach, nie interesuje się nimi aż tak bardzo, a jednak chciałybyście zainwestować swoje pieniądze w coś, co jest dobrej jakości. Także to było pierwsze kryterium, którym się kierowałam, a drugim kryterium była dostępność. Dlaczego? Dlatego, że chciałabym, żeby po obejrzeniu tego mojego filmu jak największa część z Was mogła bez problemu zaznajomić się z perfumami, o których Wam dzisiaj opowiem. I dlatego wszystkie perfumy, które Wam dzisiaj pokażę, będą perfumami znanych, popularnych, mainstreamowych marek, takich, które bez problemu możecie znaleźć w perfumeriach sieciowych, takich jak Douglas czy Sephora. Jeśli nie stacjonarnie, to online. Poza tym postarałam się również o to, żeby wśród tych wszystkich moich typów znalazły się perfumy na każdą okazję. Czyli zarówno takie do noszenia na co dzień, jak i takie, które sprawdzą się w środowisku biurowym i wreszcie takie, które będą idealne na wszelkie wieczorowe wyjścia. Ponadto chciałam, żeby perfumy odpowiadały różnym typom kobiet, różnym ich cechom, bo wiadomo, że my kobiety jesteśmy różne i też bywamy różne w różnych sytuacjach. Także w tym moim rankingu znajdziecie zarówno perfumy bardziej dyskretne i delikatne, jak również perfumy odważne, z pazurem dla kobiet, które lubią się wyróżniać. I wreszcie dobrałam te perfumy tak, żeby znalazły się wśród nich zarówno perfumy bardzo popularne, jak i te znacznie mniej popularne. Dlaczego? Ponieważ każde z tych perfum mają swoje plusy. Perfumy, które są bardzo popularne, są perfumami, które, wiadomo, podobają się wielu osobom. A co to oznacza? Oznacza to ni mniej, ni więcej, że jest duża szansa, że ktoś te wasze perfumy skomplementuje. Mamy tutaj taki społeczny dowód słuszności w postaci tego, że skoro tyle osób dane perfumy kupuje, to znaczy, że one są po prostu ładne i wielu osobom się podobają. A wiem, że części z Was bardzo na tym zależy. Natomiast w perfumach mniej popularnych bardzo fajne jest to, że nie ma ich co druga osoba na ulicy i prawdopodobieństwo tego, że będzie je miała jakaś wasza koleżanka, jest bardzo, bardzo niskie. I tu z kolei myślę, że zaspokoję potrzeby wszystkich tych z Was, które mają naturę indywidualistki. To tyle tytułem wstępu, a teraz myślę, że już najwyższy czas na to, żebym przedstawiła Wam dziesięć najlepszych perfum dla kobiet idealnych na jesień. Pierwsze perfumy, o których chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, to perfumy marki Narciso Rodriguez o nazwie Narciso. I zanim przejdę do omawiania samego zapachu, to na chwilę zatrzymam się przy marce, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że to nie jest zbyt popularna marka i wiele z Was może jej nie znać. Przede wszystkim Narciso Rodriguez słynie z produkowania perfum świetnej jakości, których cechą charakterystyczną jest to, że w ich składzie znajdziemy potężne dawki piżma. I już samo to sprawia, że zapachy tej marki nie będą dla każdego. Przede wszystkim są to zapachy dla kobiet, które po pierwsze lubią piżmo w perfumach, a po drugie lubią, kiedy tego piżma jest dużo. Także jeśli, moje drogie panie, należycie do tej grupy kobiet, która piżmo w perfumach uwielbia, to te perfumy, w zasadzie wszystkie perfumy marki Narciso Rodriguez będą czymś dla Was. Natomiast jeśli chodzi o sam zapach Narciso, to jest woda toaletowa i jak się już pewnie domyślacie, pachnie piżmem, ale nie tylko. Jest to w zasadzie zapach piżmowo-kwiatowy, w którym oprócz piżma wyczujemy również kwiaty, takie jak róże czy piwonie, które bardzo osobiście w perfumach lubię. Sam zapach jest zapachem bardzo delikatnym, dyskretnym, eleganckim, wytwornym, nietuzinkowym, I takim, który bardzo ładnie układa się na skórze, jest blisko skórny, utrzymuje się kilka godzin. Mamy tutaj też akordy drzewne i skórzane, co sprawia, że możemy mieć wrażenie, jakby ten zapach był taki troszeczkę zamszowy. Więc podsumowując, perfumy Narciso to perfumy, które po pierwsze będą idealne dla kobiet, które lubią piżmo w perfumach. Po drugie, idealne dla kobiet, które poszukują takich nietuzinkowych, niezbyt popularnych perfum. I po trzecie wreszcie, dla kobiet, które szukają perfum idealnych do noszenia na co dzień i do pracy, ponieważ z uwagi na to, że te perfumy nie są ogoniaste, utrzymują się blisko skóry i są bardzo dyskretne, idealnie sprawdzą się właśnie w pracy. Kolejne perfumy, które postanowiłam umieścić w swoim rankingu, to perfumy Carolina Herrera Good Girl, które to myślę, że wielu z Was są bardzo dobrze znane, ponieważ jest to, nie ukrywajmy, bestseller sprzedażowy, który myślę, że stał się nim między innymi ze względu na swój niezwykle oryginalny i nietuzinkowy flakon, który bardzo zwraca uwagę i zachęca do tego, żeby się zapoznać z tym, co znajduje się w jego wnętrzu. Flakon, tak jak powiedziałam, bardzo oryginalny, ale również kiczowaty, co nie zmienia tego, że idealnie oddaje charakter tego zapachu i to, kiedy powinien być stosowany. Bo patrząc na tę szpilkę, możemy się z łatwością domyślać, że będzie to zapach idealny do stosowania porą wieczorową. Bo kiedy my kobiety zakładamy szpilki, zwłaszcza na tak wysokich obcasach? No wtedy, kiedy gdzieś wychodzimy, najczęściej porą wieczorową, na jakieś specjalne okazje, na randki. Wtedy się zakłada takie właśnie szpilki. Więc od razu muszę wspomnieć o tym, że perfumy Good Girl to perfumy niesamowicie zmysłowe, kobiece, seksowne, uwodzicielskie, uzależniające wręcz. Perfumy, w których składzie znajdują się między innymi bób tonka, migdały, wanilia, praliny, kakao oraz białe kwiaty takie jak jaśmin i tuberoza. Wszystko to razem sprawia, że zapach jest niesamowicie ciepły, kremowy, balsamiczny, intrygujący, bardzo długo utrzymuje się na skórze, pozostawia za sobą ogon, jest zauważalny przez otoczenie i to otoczenie na ten zapach zwraca uwagę. Są to perfumy komplementogenne, które świetnie się sprawdzą właśnie porą wieczorową, w momencie, kiedy chcemy czuć się seksownie, uwodzicielsko, kiedy wybieramy się na randkę. Odradzam oczywiście stosowanie tego zapachu w biurze. Między innymi z uwagi na to, że ma on ogon. Także pamiętajcie o tym, żeby takich inwazyjnych zapachów w pracy nie używać. Natomiast jest to też zapach, który świetnie się wpisuje w nurt zapachów takich jadalnych, spożywczych, cukierniczych. Także reasumując, perfumy Carolina Herrera Good Girl to jest idealna propozycja dla kobiet, które lubią zapachy słodkie, jadalne, z wyczuwalną nutą migdałów, pralin i które poszukują wyjątkowych perfum na wieczór. Następnym zapachem, o którym chciałabym Wam wspomnieć, jest zapach Gucci Guilty Absolute. I myślę, że wiele z Was tego zapachu nie zna, ponieważ nie znajduje się on na żadnej liście bestsellerów zapachowych i bardzo dobrze. W przeciwieństwie do zapachu Gucci Guilty, który to z kolei myślę, że jest Wam bardzo dobrze znany. I powiem Wam szczerze, że ja tego zapachu też bardzo długo nie znałam, do czasu, aż odkryłam go przez zupełny przypadek podczas jednej z moich przechadzek po perfumeriach. I stał sobie taki, wiecie, odosobniony i smutny flakonik i on zwrócił moją uwagę przede wszystkim przepięknym kolorem, ale też kształtem buteleczki, która mnie osobiście kojarzy się z piersiówką. I w momencie, kiedy przetestowałam ten zapach, kiedy spryskałam sobie nim po raz pierwszy nadgarstek, to od razu się w nim zakochałam. Dlaczego? Dlatego, że od razu wyczułam tutaj bardzo dużą dawkę jeżyn, które, jak wiecie, w perfumach uwielbiam. I z tego też powodu te perfumy od razu skojarzyły mi się z jednym z moich ulubieńców, jeśli chodzi o perfumy owocowe, czyli Lalique Amethyste. Ale jakie tak naprawdę to są perfumy? Przede wszystkim to są perfumy szyprowo-owocowe, w których składzie oprócz wspomnianych przeze mnie wcześniej jeżyn znajdziemy między innymi róże oraz paczule. I teraz, żeby było jasne, moje drogie panie, to nie jest zapach owocowy w stylu takiego dziewczęcego, infantylnego interpretowania owocków, tylko to jest zapach owocowy, ale dla kobiet starszych, takich jak ja, <laughs> dojrzalszych, takich kobiet z krwi i kości. I to jest zapach, o którym spokojnie można by powiedzieć, że jest zapachem wytrawnym, nietuzinkowym, bardzo ciekawie układającym się na skórze. Tutaj mamy też takie nuty zielone, które nadają temu zapachowi troszeczkę chłodu i męskiego sznytu. Także bez wątpienia nie będzie to zapach dla każdego, bo nie każda kobieta lubi tak oryginalne perfumy. Także ja rekomendowałabym ten zapach kobietom odważnym, które lubią eksperymentować, Kobietom takim, które uwielbiają owocowe perfumy, ale na zasadzie owoców wytrawnych, które uwielbiają jeżyny i czarne porzeczki i poszukują perfum idealnych do noszenia na co dzień, ponieważ w tej roli te perfumy sprawdzą się najlepiej. Bardzo, bardzo polecam, zwłaszcza że myślę, że żadna z Waszych koleżanek nie będzie miała tego zapachu w swojej kolekcji. Moim kolejnym tegorocznym odkryciem, a zarazem propozycją perfum idealnych na jesień, są perfumy marki Loewe o nazwie Aura. I jest to woda perfumowana, która nie jest zbyt dobrze znana w Polsce, jak i sama marka. Także myślę, że dla wielu z Was mój film będzie stanowił taki pierwszy kontakt z tą marką i bardzo, bardzo dobrze. To są perfumy drzewno-kwiatowe, w których składzie wyczujemy przede wszystkim drewno sandałowe oraz róże. Perfumy bliskoskórne, delikatne, utrzymujące się na skórze około kilku godzin, nie pozostawiają za sobą ogona. Są to perfumy dyskretne, które budują dystans i w związku z tym będą się nadawać idealnie do tego, żeby używać ich w miejscu pracy, jak również podczas formalnych spotkań. I gdybym miała określić te perfumy za pomocą jednego wyrazu, to byłby to wyraz wytworny. To jest taka wytworność i taki szyk, które kojarzą mi się, wiecie z czym? Z perfumami Bottega Veneta. Także jeśli są tutaj jakieś fanki perfum Bottega Veneta, to gorąco zachęcam Was do tego, żebyście się zapoznały z tymi właśnie perfumami, bo myślę, że jest duża szansa, że Wam się spodobają. Także podsumowując, zapach drzewno-kwiatowy, idealny do noszenia na co dzień, ze szczególnym uwzględnieniem środowiska pracy. Perfumy idealne dla kobiet z klasą, które lubią zapachy nienarzucające się, bliskoskórne, delikatne, a jednocześnie bardzo dobrej jakości. Przygotowałam również coś dla nieco młodszych kobiet, a mianowicie truciznę i to truciznę nie byle jaką, tylko truciznę Diora o nazwie Poison Girl. I teraz, jak już sama nazwa wskazuje, pewnie domyślacie się, że zapach ten został stworzony z myślą o młodszych klientkach marki Dior, co oczywiście nie oznacza, że takie staruszki jak na przykład ja nie mogą tego zapachu używać. Ale prawdą jest, że ta nazwa nawiązuje bardzo dobrze do charakteru tego zapachu i do tego, do jakiej grupy jest on kierowany. Jeśli chodzi o kompozycję zapachową, to w jej składzie znajdują się między innymi bób tonka, wanilia, migdały, róża i kwiat pomarańczy. I wszystko to razem tworzy taką dość intensywną, charakterną mieszankę, która z jednej strony jest kremowa, z drugiej balsamiczna, a z trzeciej słodka.
To jest zapach, który utrzymuje się na skórze około kilku godzin i pozostawia ogon. Także chociażby z tego względu odradzałabym stosowanie tych perfum w biurze. Ale świetnie się sprawdzi na przykład jako zapach do codziennego stosowania i na wieczorowe wyjścia. Podsumowując, to będzie idealna propozycja dla wszystkich tych z Was, które lubią słodkie, intensywne, balsamiczne zapachy z wyczuwalną nutą migdałów i wanilii. I teraz myślę, że mamy tutaj taką małą rozbieżność, ponieważ jeżeli jesteście młodsze, to będziecie pewnie ten zapach określały jako seksowny, a jeżeli jesteście starsze, to uznacie, że jest to taki bardzo bezpieczny i przyjemny zapach do noszenia na co dzień, bo on rzeczywiście taki jest, a wiemy, że w życiu każdej z nas są takie okazje, kiedy nie chcemy pachnieć jakoś super wyjątkowo, tylko chcemy pachnieć po prostu dobrze, ładnie i bezpiecznie. I te perfumy spełniają wszystkie te kryteria, także polecam testy. Nie byłabym sobą, gdybym tworząc ranking najlepszych perfum na jesień nie uwzględniła w nim perfum Azzedine Alaïa Nude. I już widzicie, jak mi się mordka cieszy. <laughs> Dlatego, że naprawdę uwielbiam ten zapach. Tak bardzo, że poświęciłam mu odrębny film na moim kanale, dość długi i wyczerpujący temat, także jeśli go jeszcze nie widzieliście, to zachęcam do tego, żeby to zrobić. On Wam się wyświetli tutaj na górze w proponowanych. Natomiast dzisiaj na potrzeby tego filmu chciałabym Wam przypomnieć tylko tyle, że jest to zapach idealny dla wielbicielek perfum Versace Crystal Noir, których wiem, że jest wśród Was bardzo dużo. Ja sama do nich należę, to jest mój ukochany wieczorowy zapach. A Alaïa Nude jest taką jakby dzienną wersją tego zapachu, idealną do stosowania, do noszenia na co dzień. Pozbawioną ogona i tych wszystkich potencjalnie irytujących nut, które są obecne w perfumach Versace Crystal Noir. Sama kompozycja jest kompozycją drzewno-piżmową, w której wyczujemy między innymi drewno kaszmirowe, drewno cedrowe, piżmo, skórę, bób tonka oraz irys, który nadaje tej kompozycji pudrowości. Także jest to zapach pudrowy, ale również kremowy, balsamiczny, taki troszeczkę zamszowy, który kojarzy się z czymś bardzo, bardzo ekskluzywnym. Jest to zapach nienarzucający się, bardzo bliskoskórny, bardzo trwały i wszystko to razem sprawia, że dzięki temu zapach ten jest zapachem idealnym do noszenia na co dzień, który sprawdzi się również w środowisku korporacyjnym. Podsumowując, Alaïa Nude, idealne perfumy dla wielbicielek Versace Crystal Noir, kobiet, które lubią zapachy bliskoskórne z klasą, kobiet, które lubią zapachy mało popularne i wreszcie kobiet, które poszukują zapachu otulającego i ocieplającego do stosowania na co dzień lub w pracy. Kolejnym zapachem, który uwielbiam i który w związku z tym po prostu musiał znaleźć się w moim rankingu, jest mała czarna Guerlaina, czyli La Petite Robe Noire w wersji wody toaletowej. I to jest zapach, któremu również poświęciłam odrębną, dość długą recenzję na moim kanale. Znowu wyświetli Wam się na górze w proponowanych, polecam obejrzeć. Natomiast na potrzeby tego dzisiejszego filmu wspomnę tylko tyle, że jest to kompozycja kwiatowo-owocowa z wyczuwalną nutą róży, czarnej porzeczki oraz wiśni. I w zasadzie wiśnie czuję tutaj najbardziej i najmocniej. Jest to zapach słodki, apetyczny i intensywny. I gdybym miała powiedzieć, z czym mi się kojarzy, to mam dwa takie skojarzenia. Po pierwsze, ko- kojarzy mi się on z żelkami Haribo, którymi zajadałam się, kiedy byłam mała, w kształcie takich buteleczek Coca-Coli. A po drugie, kojarzy mi się z przepyszną nalewką wiśniową. Także powiedziałabym, że jest to zapach idealny dla lolitek i współczesnych flirciar, do których niewątpliwie sama się zaliczam. Także jeśli, moje drogie panie, poszukujecie perfum kobiecych, seksownych, słodkich, w których nutą dominującą jest wiśnia, a jednocześnie szukacie zapachu takiego, który mogłybyście stosować na co dzień, to polecam Wam małą czarną Guerlaina. Najwyższy czas na creme de la creme mojego rankingu, czyli top trzy. Zaszczytne trzecie miejsce wędruje do, uwaga, uwaga, perfum Yves Saint Laurent Black Opium w wersji wody perfumowanej. I takim pierwszym moim skojarzeniem, które przychodzi mi na myśl w momencie, kiedy korzystam z tych perfum, jest waniliowa kawa latte z dodatkiem słodkiego likieru owocowego. I myślę, że już na tym etapie będziecie wiedziały, czy to jest coś dla Was, czy też nie. I też wnioskując na podstawie mojego skojarzenia, możecie się domyślać, że w tym zapachu wyczujemy przede wszystkim kawę, wanilię, ale nie tylko, bo mamy tutaj również owoce takie jak gruszka, białe kwiaty, lukrecję i migdał. I wszystko to razem tworzy bardzo ciekawą, zmysłową, kobiecą mieszankę, która to jest słodka, ale nie ulepowata, intensywna, ale nie dusząca i bardzo zwracająca uwagę otoczenia. Także bez wątpienia jest to zapach komplementogenny, który z uwagi na swoje składniki świetnie się sprawdzi jako zapach idealny do noszenia porą wieczorową na wszelkiego rodzaju wieczorowe wyjścia. Także podsumowując, jeśli poszukujecie zapachu intensywnego, komplementogennego, z bardzo wyczuwalną nutą kawy i wanilii, to to będzie coś dla Was.
Miejsce numer dwa. Perfumy Armani Sì. I mam tutaj na myśli tę najbardziej klasyczną, najbardziej lubianą i najlepiej sprzedającą się wersję tego zapachu, czyli wodę perfumowaną. Doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że wiele z Was ten zapach już zna, dlatego że jest to od dawna bestseller sprzedażowy na całym świecie i wcale się temu nie dziwię. Natomiast gdyby jednak znalazły się wśród Was osoby takie, które o tym zapachu nie słyszały, to wspomnę tylko tyle, że jest to kompozycja waniliowo-owocowa, w której wyczujemy wanilię, czarną porzeczkę, znowu, znowu czarna porzeczka. <laughs> Bardzo ją lubię w perfumach. I bardzo dużą dawkę paczuli, która sprawia, że ten zapach jest taki, powiedziałabym, puchaty. Sprawia, że jest on ciepły, otulający, że przywodzi nam na myśl taki ekskluzywny szal z kaszmiru, który tak delikatnie oplata naszą szyję. Naprawdę coś wspaniałego. I jest to zapach bliskoskórny, który z jednej strony jest intensywny, ale bardzo długo na tej skórze się utrzymuje. Jest to zapach nienachalny, nie narzucający się, szykowny, elegancki, idealny do stosowania na co dzień i z tego względu ja bym ten zapach polecała przede wszystkim kobietom takim, które lubią zapachy z wyczuwalną nutą paczuli, wanilii, czarnej porzeczki do stosowania na co dzień, a przede wszystkim jest to idealny zapach dla kobiet z klasą. Także jeśli, moje drogie panie, macie klasę albo chciałybyście tę klasę mieć, to gorąco polecam testy. Pierwsze miejsce w moim subiektywnym rankingu najlepszych perfum dla kobiet na jesień postanowiłam przyznać zapachowi Lancôme La Vie est Belle. I znowu mam tutaj na myśli tę klasyczną, najbardziej znaną wersję w formie wody perfumowanej, która to jest ogromnym bestsellerem sprzedażowym, którą myślę, że znacie dobrze wszystkie. Kompozycja kwiatowo-owocowa, w której składzie wyczujemy między innymi irysy, czarną porzeczkę, gruszkę, wanilię, praliny, paczule. Wszystko to tworzy taką bardzo ciekawą, słodką, intensywną mieszankę, która jest niesamowicie trwała na skórze i która też pozostawia za sobą ogon. Zdecydowanie jest to zapach taki, który zwraca uwagę otoczenia, który się temu otoczeniu bardzo podoba.
Jest to zapach komplementogenny, który nadaje się na każdą w zasadzie okazję, chociaż moim zdaniem jest to tak wyjątkowy zapach, że wymaga równie wyjątkowej oprawy. Także ja osobiście radziłabym go Wam stosować właśnie na wyjątkowe, znaczące dla Was sytuacje. Natomiast kontynuując, zapach ciepły, otulający, świetnie wpisujący się w nurt zapachów spożywczych, takich cukierniczych do zjedzenia. Jest to zapach bez wątpienia wyrazisty, który charakteryzuje się też tym, że jest bardzo wielowymiarowy, także on się zmienia, w tym kontekście nie jest nudny, a przede wszystkim czuć tutaj bardzo, bardzo dobrą jakość. Także podsumowując, moje drogie panie, zapach idealny dla kobiet lubiących zapachy słodkie, do zjedzenia, którym nie przeszkadza olbrzymia wręcz popularność tych perfum, a które poszukują takiego zapachu, co do którego można mieć pewność, że będzie się prawie każdemu podobał i pasował na każdą prawie okazję. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że mój film okaże się dla Was przydatny i że pomoże Wam w wyborze tych najlepszych, idealnych dla Was perfum na jesień. Jeśli tak się stanie, to ufam, że mnie o tym poinformujecie. Cały czas zachęcam Was do zamieszczania na Instagramie zdjęć Waszych zakupów oznaczonych hashtagiem inspiredbyolfaktoria. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Na zakończenie chciałabym jeszcze dodać, a raczej podkreślić to, że był to mój subiektywny ranking i że tak naprawdę na koniec dnia najbardziej liczy się to, co Wam się podoba, więc pamiętajcie o tym, żeby kupować, testować i nosić wyłącznie takie perfumy, w których czujecie się dobrze, niezależnie od tego, czy występują one w jakichś rankingach, czy też nie. A skoro już o tym mowa, to koniecznie muszę Was zapytać o to, jakie są Wasze ulubione perfumy na jesień, jakich zapachów Wy używacie najczęściej o tej porze roku. Dajcie mi proszę znać w komentarzach. Przypominam, że w opisie pod filmem znajdziecie, jak zwykle, linki do wszystkich perfum, o których Wam dzisiaj opowiadałam. W opisie zamieściłam również nazwy perfum podobnych do tych, które dzisiaj omawiałam, także zachęcam do tego, żeby w wolnej chwili tam zajrzeć. Tymczasem gorąco się z Wami żegnam, bardzo Wam dziękuję za uwagę i poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.